John siedział na chodniku, oparty plecami o ścianę budynku, z nogami wyciągniętymi przed siebie. Miał na sobie zniszczone ubranie i podarte spodnie. Z boku miał stary plastikowy kubek, do którego wrzucał kilka monet, które ludzie uprzejmie mu oferowali. John miał zmęczony, smutny wyraz twarzy i wpatrywał się w ziemię, czekając, aż ktoś wyciągnie do niego rękę. Ludzie kręcili się wokół niego, niektórzy zupełnie ignorując jego obecność, inni wrzucając monety do jego kubka. Ale żaden z nich nie znał historii tego samotnego człowieka, który kiedyś miał marzenia i nadzieję, ale teraz miał tylko trudną rzeczywistość walki o przetrwanie na ulicach. John był kiedyś szanowanym w mieście murarzem. Ciężko pracował, aby utrzymać swoją rodzinę, żonę Charlotte i młodą córkę Emmę. John bardzo je kochał i zawsze robił wszystko, co w jego mocy, aby zapewnić im wygodne i szczęśliwe życie. Jednak jego życie zmieniło się dramatycznie, gdy został powołany do służby w wojnie w Iraku w dwa tysiące trzecim roku. Został wysłany do strefy konfliktu w pobliżu Bagdadu, gdzie walczył wraz ze swoim oddziałem. Nagle bardzo blisko nich doszło do eksplozji. Uderzenie eksplozji rzuciło go gwałtownie na ziemię, a John poczuł ostry ból w prawym ramieniu. Próbował wstać, ale nie mógł ruszyć ręką, a ból się nasilił. Jego towarzysze pomogli mu wstać i zabrali go w bezpieczne miejsce. Później, gdy został zbadany przez lekarza wojskowego, okazało się, że doznał złamania barku i naderwania mięśnia, co wymagało pilnej operacji w celu naprawy rany. Procedura nie była łatwa, ponieważ lekarze nie mieli zbyt wiele sprzętu do przeprowadzenia operacji tego rozmiaru. Zrobili wszystko, co w ich mocy. Po operacji John przeszedł długi okres rehabilitacji, ale niestety nigdy w pełni nie odzyskał sprawności. Uraz barku ostatecznie ograniczył zdolność byłego żołnierza do wykonywania wymagających czynności fizycznych, a także używania ciężkich narzędzi, przenoszenia materiałów, a nawet własnej broni. To spowodowało, że został odesłany do Stanów Zjednoczonych. Kiedy przeszedł przez frontowe drzwi, został natychmiast powitany przez Charlotte i Emmę, które mocno go przytuliły. Kochanie, w końcu wróciłeś. Jak się masz? Zapytała zaniepokojona Charlotte. W porządku. Jestem tylko trochę zmęczony. To była długa podróż do domu, odpowiedział John, uśmiechając się do żony. Emma, ich mała córeczka, promieniała obecnością ojca. Pociągnęła go za rękaw koszuli i powiedziała, tatusiu, narysowałam ci coś. Zobacz.
John pochylił się i podniósł rysunek, który mu wręczyła. Był to niechlujny, kolorowy obraz domu z żółtym słońcem uśmiechającym się na niebie i mężczyzną zrobionym z pałeczek, który go reprezentował. Wow, Emma, ten rysunek jest niesamowity. Jesteś bardzo utalentowaną artystką, powiedział ojciec, chwaląc swoją córkę. Mała dziewczynka uśmiechnęła się do niego i powiedziała, że to on wraca do domu. Ojciec uśmiechnął się i spojrzał na Charlotte, ale potem zobaczył troskę w jej oczach. Wiedział, że jego żona miała ciężki czas, gdy go nie było, próbując sama zająć się Emmą i utrzymać dom w porządku. Charlotte, kochanie, przepraszam za tak długą nieobecność. Porozmawiajmy. Chcę wiedzieć, co u ciebie, powiedział mężczyzna, przytulając ją. Kobieta odpowiedziała, wszystko w porządku, kochanie. Tak, było trochę ciężko po twoim wyjeździe, ale mieliśmy dużo wsparcia od naszych przyjaciół, zwłaszcza Ryana, twojego starego szefa. Ale teraz tak się cieszę, że jesteś w domu i że znów możemy być razem. Miała łzy radości w oczach. John poczuł spokój w końcu w domu z żoną i córką. Wiedział, że życie nadal będzie trudne, ale był zdeterminowany, aby zrobić wszystko, co w jego mocy, aby jego rodzina była razem i szczęśliwa. Był podekscytowany powrotem do pracy i swojej starej rutyny. Ale w ciągu pierwszego tygodnia pracy jako murarz zdał sobie sprawę, że coś jest nie tak. Nie mógł pracować tak jak kiedyś. Nie był nawet w stanie przenosić materiałów budowlanych. Rana całkowicie wpłynęła na jego umiejętności. Z tego powodu John został w końcu zwolniony. Próbował szukać pracy w innych branżach, ale nie mógł znaleźć niczego, co mogłoby utrzymać jego rodzinę, a nikt nie chciał zatrudnić kalekiego byłego żołnierza. Rachunki zaczęły się piętrzyć, a kryzys finansowy przejął kontrolę nad jego życiem. Wtedy Charlotte zaczęła czuć się sfrustrowana i niezadowolona z sytuacji, w której się znaleźli i ostatecznie opuściła męża dla jego byłego szefa, Ryana, który zaoferował jej nowy początek. Zdrada Charlotte była strasznym momentem dla Johna. Wrócił do domu po długim dniu szukania pracy, spodziewając się zastać żonę i córeczkę w domu, ale dom był pusty. Początkowo nie martwił się zbytnio, myśląc, że może oboje poszli na spacer. Minęły jednak godziny, a po nich wciąż nie było śladu. Próbował dzwonić, ale tylko poczta głosowa. Kiedy w końcu udało mu się skontaktować z Charlotte kilka godzin później, żona przekazała mu druzgocące wieści.
John, przykro mi, ale to już postanowione. Zostawiłam cię, ponieważ Ryan może dać mi życie, jakiego pragnę i na jakie zasługuję. Mam szansę na lepsze życie. Poza tym Emma jest ze mną. Lepiej, żeby dorastała z bogatym i stabilnym ojczymem niż z ojcem, który nie potrafi zadbać nawet o własną rodzinę. John był zszokowany i zdruzgotany. Nie mógł uwierzyć, że jego żona zdradza go w taki sposób, zwłaszcza po tym wszystkim, przez co razem przeszli. Błagał Charlotte, by jeszcze raz się zastanowiła, mówiąc, że zrobi wszystko, co w jej mocy, by znaleźć lepszą pracę i zapewnić im lepsze życie. Ale kobieta była zmęczona tym wszystkim i podjęła decyzję. Biedny mężczyzna spędził kilka następnych tygodni na poszukiwaniu żony i córki, odwiedzając przyjaciół, rodzinę i przeszukując miasto w poszukiwaniu wskazówek. W końcu odkrył, że przeniosły się do innego miasta ze swoim byłym szefem. Były żołnierz był zrozpaczony, nie wiedząc, co robić i dokąd się udać. Zdrada żony i utrata córki sprawiły, że poczuł się samotny i zagubiony. Nie był w stanie iść naprzód bez nich i wpadł w spiralę rozpaczy i smutku. John nadal starał się szukać pracy i wytrwać w swoich postanowieniach, ale nie mógł się skoncentrować, a jego zdrowie fizyczne i psychiczne zaczęło się pogarszać. Wkrótce nie był w stanie płacić czynszu, a właściciel mieszkania eksmitował go bez cienia litości. Nie mając dokąd pójść, zaczął żyć na ulicy. Szukał schronienia w zaułkach i pod mostami, a jego przetrwanie zależało od pomocy nieznajomych. Zaczął przebywać w tymczasowych schroniskach i żywić się w popularnych jadłodajniach. Walczył o zachowanie godności i zdrowia psychicznego, ale często czuł się odizolowany i opuszczony. Życie bezdomnego było bardzo trudne. Nie miał domu, do którego mógłby wrócić i często nie wiedział, gdzie będzie spał. Dzień zaczynał się wcześnie, gdy budził się w szopie dla bezdomnych lub w zaułku, w którym spędził noc. Pierwszym wyzwaniem było znalezienie czegoś do jedzenia. John polegał na zarobkach z popularnych restauracji lub darowiznach charytatywnych, aby zdobyć posiłek. Czasami grzebał w śmieciach w poszukiwaniu resztek jedzenia, które wciąż nadawały się do spożycia. Po jedzeniu były żołnierz wychodził na ulicę w poszukiwaniu pieniędzy lub przedmiotów do sprzedania. Spędzał godziny chodząc z tabliczkami z prośbą o pieniądze lub zgłaszając się na ochotnika do sprzątania toalet i restauracji. Czasami ludzie dawali mu trochę pieniędzy lub jedzenia, ale wiele razy był ignorowany, a nawet poniżany. Życie tego biedaka było również niebezpieczne. Miał do czynienia z przestępcami, innymi bezdomnymi i policją. Od czasu do czasu był okradany lub napadany i zawsze czuł się bezbronny i narażony. W nocy John szukał schronienia w miejscach publicznych zapewnianych przez rząd lub w opuszczonych miejscach. Próbował odpoczywać w śpiworach lub na kawałkach kartonu, aby utrzymać ciepło i suchość. Ale wiele razy spędzał noc bezsennie, bojąc się, że zostanie zaatakowany lub źle potraktowany. Co za życie! Były murarz codziennie walczył o przetrwanie jako bezdomny. Walczył z głodem, zimnem, samotnością i rozpaczą. Często myślał o swojej rodzinie i o tym, jak mogłoby być inaczej, gdyby nie został ranny na wojnie. Ze smutkiem wspominał czasy, gdy jego dom tętnił życiem, gdy żona była szczęśliwa, a córeczka biegała po korytarzach i wszyscy razem się śmiali. Teraz miał wrażenie, że stracił wszystko, co w jego życiu było najważniejsze. Czuł się bezradny i samotny, nie miał z kim porozmawiać ani kogo poprosić o pomoc. Ale przez to wszystko John nigdy nie stracił nadziei, że pewnego dnia zmieni swoją sytuację. Wciąż marzył o lepszej przyszłości, w której mógłby odzyskać swoją rodzinę i odbudować swoje życie. Wiedział, że dopóki żyje, zawsze będzie szansa na nowy początek. W międzyczasie, po drugiej stronie miasta, rodzina bogatego biznesmena mieszkała w pięknej rezydencji otoczonej ogromnymi, olśniewającymi palmami. William był wielkim biznesmenem, właścicielem kilku odnoszących sukcesy firm z różnych sektorów. Był znany ze swojej inteligencji biznesowej i umiejętności oraz strategicznej wizji. Dokonał kilku inwestycji w akcje i stąd wzięła się jego fortuna. Milioner był bardzo zajętym biznesmenem, który spędzał większość czasu na spotkaniach z kierownictwem, opracowując plany aplikacji i metodologię w celu zwiększenia zysków swoich przedsiębiorstw. Mimo to, zamiast być odrażającym i wyjątkowo nieprzyjemnym człowiekiem, William był szanowanym liderem i bardzo uprzejmym. Wszyscy go uwielbiali. A on uwielbiał przyczyniać się do różnych celów społecznych i filantropijnych, ponieważ doskonale wiedział, jak to jest żyć w biedzie. Biznesmen dorastał w bardzo biednej rodzinie, która często doświadczała głodu i trudności finansowych. To trudne doświadczenie ukształtowało jego osobowość i zmieniło go w skromną i uczciwą osobę, nawet po tym, jak stał się bardzo bogaty. Mężczyzna zawsze pamiętał o swoim pochodzeniu i był wdzięczny za swoje osiągnięcia, ciężko pracując i zawsze szanując ludzi, niezależnie od ich pozycji społecznej czy ekonomicznej. Jego pokora i współczucie były cechami, które pomogły mu odnieść sukces w biznesie i zbudować silne relacje z klientami i partnerami biznesowymi.
Był postrzegany jako wzór triumfu i innowacji w swojej dziedzinie, a wielu aspirowało do pójścia w jego ślady. Pomimo tego, że William był bardzo zajętą osobą, zawsze starał się znaleźć czas dla swojej siedmioletniej córki, Isabelli. Była jego największą radością. Mała dziewczynka była słodka i ciekawska, pełna energii i wyobraźni. Uwielbiała się bawić, biegać i odkrywać otaczający ją świat. Uczęszczała do prywatnej szkoły i miała wielu przyjaciół. Milioner zawsze wspierał zainteresowania i pasję Isabelli i zawsze uczył ją, że pokora jest tym, co pomoże jej osiągnąć marzenia. On i jego żona zabierali ją na wycieczki do niesamowitych miejsc i zawsze organizowali dla nich wspólne zabawy. William był bardzo oddanym i dumnym ojcem i bardzo martwił się o przyszłość swojej córki. Chciał, aby miała jak najlepsze wykształcenie i możliwość zrobienia czegoś znaczącego, gdy dorośnie, a wszystko układało się bardzo dobrze dla tej rodziny. Jednak, jak każdy inny milioner w branży giełdowej, miał swoich wrogów. Pewnego dnia William otrzymał telefon od firmy produkującej kosmetyki dla mężczyzn, od której chciał kupić akcje. Był bardzo podekscytowany propozycją i w ostatniej chwili umówił się na spotkanie. Rozmawiał ze swoją żoną, Chloe, cały w euforii. Kochanie, ta firma, której naprawdę chcieliśmy, złożyła nam ofertę. czterdzieści procent miłości. Była bardzo szczęśliwa, ponieważ zawsze wspierała swojego męża i wiedziała, jak ciężko pracuje i że od jakiegoś czasu miał oko na tę firmę. Postanowili więc pojechać razem na spotkanie akcjonariuszy i zostawili małą Isabellę pod opieką ich guwernantki, Judith. William i Chloe pożegnali się z córką i nie mogli sobie wyobrazić, że to może być ostatni raz, kiedy się zobaczą. Wyjechali więc podekscytowani. Odbyli spotkanie i sfinalizowali zakup czterdziestu procent udziałów w firmie kosmetycznej. William był bardzo szczęśliwy, ale to podekscytowanie szybko się skończyło, gdy zadzwonił do domu i nikt nie odebrał. On i jego żona martwili się i dzwonili dalej, ale nikt nie odbierał. To właśnie wtedy sąsiad pary skontaktował się z nimi i przekazał im najgorszą wiadomość, jaką mogli otrzymać ci biedni rodzice. Will, wracaj natychmiast do domu. Twój dom płonie, a strażacy próbują wydostać Isę i guwernantkę. Wracaj szybko do domu. Mężczyzna był sparaliżowany, zupełnie nie reagował. Ledwo był w stanie wytłumaczyć żonie, co się stało. Tak więc oboje natychmiast wrócili do domu, ich serca biły ze zmartwienia i rozpaczy, już wyobrażając sobie najgorsze.
Tymczasem John, bezdomny mężczyzna, błąkał się po ulicach, prosząc o pieniądze lub jedzenie. Ten dzień nie należał do udanych. Minęły prawie dwa dni od jego ostatniego posiłku i był bardzo zmęczony takim życiem. Był bezdomny od miesięcy, prawie od roku, a każdy dzień był walką. Nie mógł już tego znieść. Był na skraju rezygnacji ze wszystkiego. Tego dnia został bardzo upokorzony przez wrednych ludzi, którzy ciągle mu dokuczali. Splunęli mu w twarz, gdy poszedł poprosić o jedzenie i wodę, i prawie został zaatakowany przez psa. Bardzo tęsknił za swoją małą dziewczynką i był pewien, że w tym momencie już nigdy jej nie zobaczy. Tak więc, wędrując w zamyśleniu, znalazł się w bardziej zacisznej i luksusowej okolicy. Wtedy zobaczył dym wydobywający się z dużego, pięknego domu i zdał sobie sprawę, że jest tam zamieszanie. Szybko pobiegł zobaczyć, co się dzieje i zauważył, że dom został pochłonięty przez płomienie. Kiedy poszedł zapytać kogoś, jak wybuchł pożar, William i Chloe dotarli do domu i znaleźli miejsce otoczone przez strażaków, pojazdy policyjne i karetki pogotowia, a także kilku zaciekawionych sąsiadów. Mój Boże! Zawołał William. Gdzie jest moja córka, proszę pana? Zapytał jednego ze strażaków. Niestety staramy się opanować pożar, ale prawdopodobnie nikt tam nie przeżył. Dom jest niestabilny. Nie można tam wejść, powiedział strażak. On i jego żona, Chloe, która zalewała się łzami, błagali ze wszystkich sił, aby weszli i uratowali córkę. Jednak strażacy powiedzieli, że to zbyt niebezpieczne. Wtedy usłyszeli potężną eksplozję. To jedna z rur gazowych w kuchni właśnie pękła. Wszyscy byli bardzo przerażeni, gdy okno roztrzaskało się na podłodze, ale byli jeszcze bardziej zdumieni, gdy usłyszeli „Help! Help! Moja córka! Moja córka wciąż tam jest!” Płakała matka, padając na kolana zrozpaczona. Okazało się, że dziewczynka szybko zasnęła, gdy jacyś mężczyźni, wysłani prawdopodobnie przez wroga Williama, przybyli i wznięcili pożar. Płomienie zaczęły rozprzestrzeniać się po domu, a dziewczynkę obudziły krzyki guwernantki. Kiedy otworzyła drzwi swojej sypialni, była przerażona. Ogień szybko wdarł się do jej pokoju, a dziewczyna zaczęła krzyczeć i płakać. Próbowała uciec, ale płomienie i dym uwięziły ją w kącie pokoju. To właśnie wtedy, nie zastanawiając się nawet dwa razy, były żołnierz po prostu pobiegł w kierunku rezydencji. Wszyscy byli oszołomieni. Strażacy krzyczeli, próbując go powstrzymać. Pobiegli nawet za nim, aby go zatrzymać, ale on biegł dalej i przeskoczył nad płomieniami, wchodząc do domu.
Hej, dzieciaku! Gdzie jesteś? Krzyknął John, kaszląc. Zajrzał w każdy kąt, który mógł ominąć bez poparzenia się, ale wszystko było w chaosie. Spadające dachówki, płonące meble. Wszystko zniszczone. Krzyczał za dziewczynką, aż ta go usłyszała i powiedziała, jestem tutaj, e. John znalazł ją przerażoną i zdezorientowaną. Wziął ją w ramiona i wbrew wszelkim przeciwnościom uciekł z pożaru. Przed wyjściem znalazł guwernantkę leżącą pod gruzami, ale niestety było już za późno. Następnie wybiegł z rezydencji z dziewczyną w ramionach. Wszyscy na zewnątrz byli euforyczni i zaniepokojeni. Oczy Williama i Chloe rozszerzały się za każdym razem, gdy coś się rozpadało. Zapadła kompletna cisza, aż do... O mój Boże! Wszyscy krzyknęli, wybuchając płaczem, gdy zobaczyli, że bezdomny mężczyzna z małą dziewczynką w ramionach wychodzi z ognia. Nikt w to nie wierzył, ale to był prawdziwy cud. Rodzice dziewczynki przybiegli i przytulili ją, płacząc bez przerwy. John oglądał tę scenę i przez chwilę wzruszył się, wspominając swoją rodzinę. Odwrócił się, by odejść, ale wtedy milioner krzyknął: hej, zaczekaj. Chciał wynagrodzić Johna w każdy możliwy sposób. William powiedział, że zapłaci mu dużą sumę, ale bezdomny odmówił i powiedział: zrobiłem to tylko dlatego, że tak należało postąpić. Ale dlaczego ryzykowałeś swoje życie? Zapytał zakłopotany biznesmen. Nie miałem nic do stracenia, a ty? Ty masz najcenniejszą rzecz na tym świecie. Swoją rodzinę. William był bardzo poruszony szczerością tego potrzebującego człowieka i nalegał, aby poprosił o cokolwiek chciał w nagrodę, jak nalegał. Wtedy John poprosił o pracę. To może być cokolwiek. Zrobię wszystko. I krótko opowiedział swoją historię bogatemu człowiekowi, który był pod wrażeniem życia tego biedaka. Tak więc, z wdzięcznym sercem za uratowanie córki, William uczynił go szefem działu finansowego swojej firmy i powiedział mu, że będzie miał wszelkie szkolenia potrzebne do wykonywania swojej pracy. John nie mógł w to uwierzyć i dziękował mu na kolanach. Ponadto przedsiębiorca postanowił stworzyć organizację non-profit, aby pomóc ludziom takim jak John stanąć na nogi i znaleźć nową ścieżkę w życiu. Po pewnym czasie John, teraz odnoszący sukcesy, wrócił do szukania swojej rodziny, a Charlotte prawie się przewróciła, gdy dowiedziała się o jego nowej sytuacji. Chciała do niego wrócić, ale mężczyzna odrzucił ją za to, że go zdradziła i porzuciła, gdy najbardziej jej potrzebował. Utrzymywał kontakt jedynie ze swoją córką, Emmą.
Były żołnierz stał się znany dzięki swojej historii i stał się symbolem nadziei i odwagi dla tych, którzy walczyli, próbując znaleźć swoje miejsce na świecie. Jeśli spodobała Ci się ta historia, z pewnością kolejne wideo, które pojawi się na Twoim ekranie, również Cię poruszy. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, dać nam kciuka w górę i aktywować dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych kolejnych filmów. Ogromny buziak i do zobaczenia w następnej historii.